Yy, Siemano, witajcie, z tej strony MaxCraft. Dzisiaj będziemy grać na lifestyle'ach Bedwars. Ogólnie to właśnie jestem podczas montowania filmu. Nie nagrał mi się wstęp i pierwsza runda, jaką graliśmy, którą i tak chyba przegraliśmy. Więc teraz nagrywam ten wstęp i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, tak jak wam się to wyświetla na dole ekranu. Oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmu, bo teraz będzie daily, bo dawno nie nagrywałem. Bardzo dawno. Więc zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmu. A ja już nie, nie przeszkadzam i lecimy do odcinka. Dobra widzowie, widzicie Mikols, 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 Mikols.
I to na, na, na miniaturkę daj. Na miniaturkę.
Ej, właśnie, dam zdjęcie, dam screenshota na miniaturkę z Mikolsem.
No i możesz w ogóle dać screenshoty z obu, z obu, obu, nie? I Kubira, i Mikolsa.
No. Ej, patrzcie, Mikols.
Dobra, gramy?
Dam z nimi, dobra, yy, gramy. Na lifestyle'ach nam lepiej szło, powiem ci.
Ale już włączyłem chyba.
To jak ta nam nie pójdzie, to włącz lifestyle'a.
Okej.
O Jezus. Ej, nie, chociaż fajna mapa, drzewo.
Drzewo.
Drzewo, na nie będzie można się podbudować, a później fireballem to zniszczyć tą podbudowę w, w... O Jezus, przepraszam bardzo. Odbiło mi się.
No.
Bijecie, bijecie, bijecie. Dobra, ja od razu lecę, poczekaj. Robię sobie coś takiego, robię sobie coś takiego.
No ja też od razu lecę na
Zabuduj tylko endstone'em, powiem ci, wiesz.
Nie, potem stronę. My jesteśmy... My jesteśmy dobrzy, nie potrzebujemy żadnych...
Tymczas oraz wszyscy gracze otrzymali swoje stałe oraz tymczasowe przedmioty.
A ja tutaj kłamkę na gościa.
Nic nie otrzymałem. Ej, bo ja...
Kurczę, spadłem.
Czerwony!
Czerwony tutaj jest. To
Pomóż, pomóż, pomóż.
jest chyba jakiś pro player.
No chyba tak. Prawie!
Ale mi strefę daje.
Właśnie wiem, straszną daje.
Kurczę, ja odpadnę. Okej. Dobra, gramy na lifesteala.
Zginęliśmy? No. Dobra, widzimy się w następnej rundzie. Siema, zaczęliśmy już rundę, ja sobie muzyczkę puściłem. Jak coś, to to jest bez słów, więc powinni mi nie zabrać praw autorskich chyba. Ale raczej nie. Bo to tylko po prostu taki jakby beat tego.
Buz. Coś tylko buz.
Jedno złoto.
Ale już.
Powiem ci, nie obchodzi mnie to.
Ja chciałem pójść na zielonych. Aha, i tutaj niebiescy się do nas budują.
Serio? Zaraz im taką strefę założę.
O kurczę. O kurczaki. Padł.
Aha, sam siebie.
I ma serduszko.
Prawie! Kurde. Ja też dostałem serce, ale nie zdążyłem tego. Dobra, cztery. Y, mam tego. Co, no to lecimy na niebieskich? Jedno złoto i możemy lecieć.
No, no, nożyczki by wypadało.
No to...
Albo ja sobie... Ej, masz, ile masz złota?
No to poczekaj, y, już zero. Ja sobie kupuję...
A ile masz refili?
Zero.
I tam.
Jezus, czy oni mają do nas problem?
Najwyraźniej mają.
Czekaj, muszę coś... Pilnuj, pilnuj, pilnuj.
Ech, co mam zrobić?
Pilnuj, pilnuj. Ja, ja im zaraz pokażę, co to znaczy zadzierać ze mną. Pilnuj, pilnuj. Ostatnie żelazo.
Zbierać z youtuberem.
Oj. Siemano, panowie! Co? Jak on to przeżył? Dawaj! Biję go, biję go! Pomóż, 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 pomóż! Zakładam mu taką strefę.
Ja biję się z drugim.
Kurde, zaraz zginę. Dobra, zginął! Zginąłem! Dodaję serce i ci pomagam.
Nie powinni tak szybko zniszczyć
Dobra, już, już, już. Pom- pomóż, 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 pomóż. Ja dodałem sobie... Dobra, zginąłem. Yy, trzymaj serce, trzymaj serce. Trzymaj, rzuciłem ci.
Okej. Zginęli. Ale akcja ratunkowa, straciliśmy łóżko.
Tak. Yy, nie, nie straciliśmy. Idą do nas, idą do nas. Yy, pokażę im, jak, jak to się zadziera ze mną. Dobra, rzuciłem im most, ma refila, ma refila, powiem tyle. Też sobie kupuję szybko refila. Zjadam. I, nie, i niech tu zeskoczy, ja mam refila. Zepnij go. Dobra, spadł. Idzie kolejny, idzie kolejny.
Mam serce. Mam już dwa- dwanaście serc.
Dodaj sobie, bo ja też mam jedenaście już. Spuszcza T N T. Uwaga, odsuń się, odsuń się. Biego, biego, biego. Biego, biego. Biego, biego. Y, dobra, y, dodawaj sobie serca.
Okej.
Teraz najważniejszy jesteś ty. Idzie do nas niebieski. Dwóch niebieskich. Ile masz żelaza? Masz dużo, kupuj fireballa i w niego strzelaj. Strzelaj w nich, proszę cię.
Dziękuję. Masz drugiego? Idzie do nas kolejny, idzie do nas morski. Z drugiej. Jest na, jest na tych, jest na tych.
Co to jest?
Antek, buduj się do góry, buduj się do góry.
O kurde. Nie, nie mam w ogóle wełny.
Biją się tam.
Zginąłem.
Ej, ja próbuję, ja...
Na dwanaście serc.
Ej, co ja robię? Ja stoję na shifcie i skaczę.
Ja, jaki, ma, jaki mamy kolor? Żółty.
Tak, zobacz.
A, nie wiem gdzie. Dobra, jesteś, widzę. Gdzie ty?
Musisz to zobaczyć na odcinku.
Zobaczę, zobaczę.
Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w następnym odcinku. Nara! I jeszcze jedna rzecz. Ten odcinek jest taki krótki, nie wiem czemu. Wydawało mi się, że dłuższy będzie. Ten odcineczek jest taki krótki. Następne będą o wiele dłuższe. Przynajmniej mam taką nadzieję. Będę sobie puszczał czas, żebym wiedział, ile trwa. Stoper będę sobie puszczał. No więc do następnego odcinka. Widzowie, jeszcze ostatnia rzecz. Ym, jedna. Na końcu, że w link w opisie daję do mojego serwera na Discordzie. W opisie daję link do mojego serwera na Discordzie. Więc wpadajcie.
Możecie tam sobie pogadać.
Właśnie, jest tam A F K. Są tam różne kanały. Styp? Styp czy ty? Ty jesteś...
Ja na tym, na tym system.
Tak, na Skybase. Weź, weź mnie T P A, heal zrób.
No.
Ym, no i wpadajcie, link jest w opisie. To widzimy się w następnym odcinku.
Ała.
Poczekaj. Poczekajcie chwilkę, muszę szybko jedną rzecz sprawdzić. Dobra, ten guzik kliknę. To widzimy się w następnym odcinku. Nara!